Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wyrażenie można zapisać w postaci. Tutaj nie ma co kombinować, po prostu to trzeba policzyć. To wymnażamy z tym, a potem z tym. Tutaj tak samo. To z tym i to z tym. To równa się i jedziemy. dwa razy dwa to cztery. I potem w kolejności alfabetycznej P, R. I teraz tu dwa razy jeden to wciąż dwa i P razy P to P kwadrat. Przechodzimy tutaj, zwróćcie uwagę, że tu mamy minusa, więc to razy to to minus cztery P R, minus z minusem daje plus i mamy cztery R kwadrat. Tu i tu mamy to samo na dwóch przeciwnych znakach, to oznacza, że nam się to skraca. Zatem nasz wynik to dwa p kwadrat plus cztery r kwadrat. A jest to odpowiedź B. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.